Dopiero teraz się skapnąłem, że domki było widać po lewej.
Saving the village of Dunderhead earned the wizards a carriage ride to Havendir, where the good king awaited them at the end of their journey.
No były.
And just as they reached the city gates, the first snowflake fell.
Że tak powiem, jedziemy z tym śledziem, nie?
No nie wiem, teraz jakoś w ogóle nie padamy, to takie.
Jeszcze... Jak to nie? No jak już padamy, to siebie zabijamy wtedy chyba.
No to nie padamy.
Poczekaj, tu jest książka, patrz. I właśnie tego wtedy nie wzięliśmy.
Tornado, o czekaj, tornado jeszcze nie robiłem.
Poczekaj, D.
A to się szybko robi? Szybko.
No. A poczekaj, można ogniste?
Fajne jest tornado.
Nie.
Może co, że ognia byś tam do środka dodał?
No.
Ah, Panader here.
<clears throat>
By Porten there.
Poczekaj, idziemy po łosia jeszcze, czy nie? Kij zło.
Nie, chociaż...
Czekaj.
Dobra, możemy powiedzieć, jak chcesz. Gdzieś 3 pominęliśmy, mam 9 na 12.
Ja mam 8 na 12, lol.
Do tornada próbuję wejść.
Ej, jeszcze mam.
Nie, zostaw ludzi w spokoju, idiota, zostaw ich.
<coughs>
Chcesz tutaj będzie kostur w tej szafie, mówiłem ci.
Który to był kostur? Co on dawał? Bo...
Te shieldy.
No to mi go daj.
On tam shielda daje.
Okej.
Klikasz środkowy klawisz i masz shielda, nie? I coś tam niby z czasem tych shieldów robię, ale już nie pamiętam co.
Trololo. Ej, wiesz, że ja wyglądam jak...
W tej szafie jest.
Która?
Tu. Nie widzisz? Patrz tu.
Aha.
I tam jest kostur w środku. Kliknij sobie tabulatora.
No.
I co? Dobre czy złe?
Przyspiesza doładowanie tarcz, natychmiast rzuca autotarcz. Ej, ja... Tam był jakiś wykrzyknik, widziałeś?
Tak. I spacją sobie ładujesz, nie? Że przyspiesza ci ładowanie.
Jeden się rzucił na wszystkich, pozdro. Przeżył jeszcze, co za kutas.
Czekaj, bo tornadem się jeszcze nie bawiłem.
To poczekaj, zróbmy tak. A, poczekaj, poczekaj, kurwa.
Zabij go. Bo ja mam tornado przyszykowane. Nie, tak. Ty nie z tego nie korzystaj, bo ty z tego nie umiesz, serio.
<laughs> Uważaj!
Ojej.
Czekaj, bo ja bym chciał tornado zrobić.
Ale tu nie ma na kogo.
<clears throat>
Pomijamy Włada, czy ten?
Ni, Gise, no tata.
Nie, no niech se powie, co tam ma powiedzieć.
Det var flyktig för. Det var trolleman med de reseräck, med vattnet. I spatsen osterport de hemsk lodjo vanatandi. Ni hörför de oder.
Gdyby nie zabawa przeszłością i przyszłością, to fabuła by była dosyć prosta. Spadaj stąd. Spadaj z linii strzału. Ała. Przejmuję agro.
Czekaj, czy coś było tego.
Na górze jest item jakiś. Czekaj, tu, o, leży. No to jest ten młot. Czekaj, sprawdzę, czy coś. No tylko młot.
Ej, ja mam inną róż. Nie, dobra. Ej. <clears throat> Ej, jesteś pewien, że niczego nie pominęliśmy?
No ja tu nic nie widzę, chyba że gdzieś tu na dole.
Nie, nie, nie. Ej, tam nic nie ma. Ej, chodzi mi ogólnie, czy nic nie pominęliśmy.
No nie wiem, to ty oglądałeś te sekrety, nie? Ty idź na prawo, ja idę na lewo.
No. Aha.
No idź na prawo.
Ale ja wolniej idę. To ty idź na prawo.
No to ja idę na prawo, no. No idź na lewo. Patrz, idą ci z lewej strony. No idź na lewo.
Lol. <laughs> Lol. Wskrześ mnie. <laughs> Lol.
Czekaj. A, jestem mocny.
No F i W A.
Nie, bo byłem mocny, nie? No.
Mówię F i W A. Dziękuję, że mnie zabiłeś. Ty naprawdę jesteś inteligentny. No W A, no.
Podnieś se equipment.
Nie, nie podniosę sobie equipmenta. No kurwa, nie dadzą mi podnieść.
Dalej podnoś ten equipment. Dwa. No.
Jak ty się wyrażasz? Przewidzę.
To jest silniejsze. Arcane czy M60?
Mam 60. Barken ci się skończy.
Oj, oj, oj. Wcześniej za nim. Gdzie tu jest ta broń? O. Czekaj. Zamknięte pewno.
Kostur wojny. Co on tam daje?
Coś tam.
A nie, on ma do dupy, bo on podwaja liczbę życia, ale tam... Ale ma do dupy jakiś tam pocisk. Zresztą tego to jest od cholery. Chodź się pożegi nauczymy.
Czekaj, bo mam problem z katarem.
Tym się tak nie da gasić.
A ty się leczysz strasznie. Ty jesteś tam?
Sorry, gadam do włączonego mikrofonu.
Ja chcę, żeby on się spalił. On nie ma, on ma aurę na coś, na błyskawicę chyba. Gdzieś miał aurę na błyskawicę.
O.
Pożoga. No to jest słaby spell.
Ja raczej nie, ale...
Znasz, no to mały damage robi. Ale to też jest słabe to tornado, bo to tylko rzuca ludźmi dookoła. Też się nie opłaca kastować.
No to jest fajne, jak chcesz uciec, nie?
No to, ale to i tak zanim to skastujesz, to już lepiej się teleportem. Czy ja jestem mokry? <laughs> Potknął się.
Oj, oj. Wybacz.
Mówię, że ty nie umiesz tego korzystać. Ja cię rzadziej zabijam z tego niż ja. Ty zawsze jak tego rzucasz, to mnie zabijesz. Tu nie ma czegoś ukrytego?
Tu nie, to już dwa sekrety były, więc...
Dziękuję, że żeś mnie zniosł. Daj mi do nich podejść.
Odsuń się. A!
Chciałem uratować gościa, nie?
Ja zrobiłem double killa. Poczekaj, idzie te beczki wysadzić?
Tu chodź.
A.
Ty, tu nawet jest ten.
Co?
No checkpoint w lewo, za tobą. Idę go uruchomić.
O Boże.
Nie wiem, o co chodzi z tymi beczkami, ja je zawsze wysadzam.
Ej, króla się nie da zabić, nie? Ej.
A po co?
No bo mnie wkurzył, że później nas wydyma.
Mówiłem, żebyś nie zdradzał fabuły, tak?
No Jezu, nikt nic nie wie. Ej, tak naprawdę ten koleś jest dentystą i chce zrobić ten leczenie kanałowe królowi, nie?
No, ta maszyna tak sugeruje.
No to wygląda jak ten u dentysty.
To nie wiem, do jakiego ty dentysty chodzisz.
<laughs>
To ja się zajmę maszyną, nie? A ty...
A!
Za szybko pedałował.
No, tak trochę.
No. Wzmacniam shielda, wzmacniam shielda. Nikt się nie przebije przez mojego shielda. Patrz, on się sam zabija. Bije w mojego shielda i mu się to odbija. A ich nie zabijesz, póki tego nie zabijesz. Zabiłem go, patrz. No, chodź.
No, idą.
No bo musisz tego najpierw zabić. No, zabiłem go. Wiesz, jak go szybko zabiłem? To jest motyw z jakiegoś filmu, tylko nie pamiętam jakiego. O, brawo.
Jedź, jedź.
Det var Oders back trollman.
Tak.
Resekung kan era mer blodja man dedare. Hera noll utseföra back attack. Captain, prep for the crammer. We spatsen for Frostfjord. We spatsen for Krieg!
Nie wiem, czy to... Nie chcę skłamać, ale chyba to jest po szwedzku.